Oto są najwspanialsze stworzenia na ziemi. Małe pieski. Patrzcie, jaki słodziaczek. Patrzcie, jak mnie fajnie gryzie. O, ta jest podrapana i potrzebuje największej opieki. A tu jest mokry kamień od mleka. <laughs> Tam siedzi moja koleżanka, nie wiem, jak ma teraz na YouTubie. Nieważne. A tu jest kupka piesków. Pieski, pieski i więcej piesków.
Żeby się nie pobiły.
A tu jest mleko i miska. Mój piękny cień nie zasłania, więc są takie cute'owe. I ogólnie teraz wam jeden coś powie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji i dzwoneczka. A ja chcę stąd wyjść. No tak. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczka. Bajo! O kurczę, nie.